Witajcie moi drodzy, cześć wam. Jak widzicie, na chwilę obecną znajdujemy się w lesie. Idę na pewną miejscówkę moją. Będę tam chciał potestować parę rzeczy, które dostałem z Aliexpress. Od razu wam mówię, że to nie jest sponsorowane ani nic. Za wszystko zapłaciłem z własnych pieniążków. Ale mam par-, parę fajnych rzeczy, które przydadzą się i na rower, i jak ktoś wędkuje, i na biwak. No to zmierzamy na tą miejscóweczkę, moi drodzy. Jak dojdziemy, to się odpalę i zobaczycie, co tam fajnego dzisiaj dla was mam. Gniazdko spadło z tego drzewa, ale już puste. Nic tu nie ma. No dobra, moi drodzy, jesteśmy na miejscu. Komarów jest masakra. E, psiknąłem się mugą. Mam nadzieję, że mnie nie zjedzą. Przechodząc do tematu dzisiejszego filmiku. E, zamówiłem z Aliexpress parę rzeczy. Spakowałem do plecaczka. Jesteśmy na miejscówce, moi drodzy. No i zaraz sobie potestujemy. No i mianowicie, moi drodzy, tak. Tu są nasze rzeczy. Wszystko, tak jak widzicie, przyszło zapakowane. Pudełka oczywiście kartonowe poszły do kartonów i zostało tylko to, co miało zostać. Co my tu mamy, moi drodzy? Mamy tu taką, o, już nawet mróweczki chodzą. Mamy tu oto taką karimatkę w takim ładnym pudełku. O, jeszcze nawet nie, jak widzicie, nie ściągnąłem, nie ściągnąłem <laughs> nawet metki. Ale dobra. Rozpakujmy sobie tą karimatę. Czekajcie. Rozpakujemy sobie tą karimatę. Mamy karimatę. Taką oto w takim woreczku zapakowaną. Tak oto ładnie wygląda. No. Zeżerą mnie te komary tutaj, moi drodzy. Karimatka. No co? czterdzieści na trzydzieści, coś takiego może.
Coś takiego na pewno, rozmiar. Damy sobie to pod tyłek, bo w końcu po to to jest. Można sobie na to ładnie usiąść. No dobra, jeszcze tutaj tylko kamerkę trochę przestawię. Dobra, karimatkę mamy, na której właśnie siedzę. Tu mamy dwa garki do gotowania wody i jedzenia, do robienia ogólnie jedzenia. A, i też przyszło to tak ładnie zapakowane w takim woreczku. Nie ukrywam, że to już dzisiaj testowałem w domu. Dlatego też z jednej strony już lekko przypalone. Wymyłem w domu. To ma pojemność czterysta mililitrów, ten mały. Tu mamy herbatkę. Zrobimy sobie herbatkę. Tutaj jeszcze mamy inne rzeczy. Dobra, wyciągnijmy sobie ten. Tu taki w fajnym takim woreczku to jest, przyszło. Mamy taki oto garnuszek. Tutaj z taką oto rączką ładną. No, garnuszek jak garnuszek. Nie śmierdzi nic w środku, nic, więc jest ok. Pojemność tego to jest bodajże, no tu jest maksymalnie, żeby lać do osiemset mililitrów, ale tu śmiało litr wody wchodzi. Więc tu sobie ugotujemy wodę. Ugotujemy sobie w tym garnuszku wodę i zrobimy sobie herbatę. No proszę, już po mnie coś chodziło znowu. No. Ugotujemy sobie w tym garnuszku wodę. Ale w czym, ale na czym tą wodę ugotujemy, zapytacie. A mianowicie, tu mamy kolejny woreczek. W tym woreczku, o, i to chyba przecieka. A nie, bo to był, tamten był, nie, to nie przecieka. W tym woreczku mamy taki oto mini palnik. Na nim sobie ugotujemy wodę. Tu jest podstawka na wodę, więc sobie to gdzieś tutaj położymy. Tu mamy cały ten pojemnik. Tu mamy pierwszą część do gaszenia płomienia. Z taką oto fajnym tym, żeby zgasić płomień, jak już chcemy wyłączyć nasz palnik. Tu mamy zakrętkę. Zakrętka, moi drodzy, ma uszczelkę, więc jeżeli nalejecie sobie alkohol powyżej dziewięćdziesięciu pięciu procent, musi tutaj być wlany, żeby się paliło, to można to przenosić i ten alkohol się nie wylewa. No ja tutaj teraz do Was szedłem i się nic nie wylało, więc trzyma dobrze. W środku tutaj już mam wlany alkohol.
Więc wam nie pokażę, jak to wygląda. Mieści się, to, mieści się go tu około stu mililitrów, moi drodzy. Więc teraz tak. Pokładziemy sobie to tutaj na ten, na tą podstawkę. Nie widzę się na, na wyświetlaczu, dlatego tak muszę podłączać. Kładziemy sobie tutaj na podstawkę ten pojemniczek z tym alkoholem. Znajdźmy sobie gdzieś jakieś miejsce na to. O, wyrywamy tutaj trawkę, żeby nic nie podpalić w, w lesie. Kładziemy to na ziemię. Zapalniczka z domu. Podpalamy. Podpalone. Już się, moi drodzy, pali. Jak widać na załączonym obrazku, pali się. Podpaliliśmy ten alkohol, on się pali. Jak się go troszkę wypali, to tutaj fajnie w tych dziurkach w te płomienie widać, idą, bo już testowałem w domu. Testowałem, moi drodzy, w domu. O, już się ładnie rozpaliło. Więc, yy, więc co? Więc, moi drodzy, teraz tak, yy, już momencik. Yy, mrówki tu chodzą. Woda. Lejemy tej wody, nalejemy jej osiemset mililitrów, a tylko dlatego, yy, żeby sprawdzić, długo się to osiemset mililitrów w tym garnku będzie gotowało na tym ogniu. Sprawdzimy sobie dzisiaj. Myślę, że około dziesięć minut będzie się to gotowało. No ale to zaraz zobaczymy. Kładziemy. Mam nadzieję, że się nie rozleje. Proszę bardzo. Pokładzione. Pali się. Pali. Grzeje. Dobrze, grzejemy tą wodę. Już mówię wam, która jest godzina. osiemnasta trzydzieści trzy. Odpalimy sobie stoper. Kładziemy tutaj telefon. Jest zero zero. Klikamy play i zobaczymy, kiedy nasza woda będzie się gotowała. No ale żeby to też wiadomo było miarodajne, przykryjemy to tym. Widzicie, ten już jest lekko opalony, bo ja dzisiaj testowałem, czy to w ogóle działa. Więc y, tutaj się nam będzie gotowała woda na herbatę. A w czym tą herbatę wypijemy? A mianowicie, moi drodzy, kolejna rzecz. Kubeczek. Taki oto kubeczek.
Ma napisane, że od minus pięćdziesięciu do plus dwustu stopni można być. Zakaz krojenia, yy, zakaz kładzenia na ogniu i jest znaczek, że jest, jest znaczek, że jest do zastosowania spożywczego. Otwieramy. W środku jeszcze jest taka, jak to się nazywa? No taka zawieszka. Moment, ja już sobie rozłożę ten kubeczek, żeby go wam pokazać. Po rozłożeniu ten kubek, moi drodzy, wygląda tak. Mieści się tu chyba dwieście albo dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. Teraz już nie pamiętam. Tutaj się nam gotuje. Widzicie, już nawet jest odpalone. Już minuta dwadzieścia minęło, więc się gotuje. Tutaj sobie położymy kubeczek. Damy sobie potem herbatę, zalejemy i zobaczymy. To jest też właśnie pod nasze na, następne biwakowanie. Moi drodzy, szukam namiotu. Najlepiej, żeby był z Chin. Jeżeli macie jakieś godne polecenia namiot albo chcielibyście, żeby jakiś przetestować, on nie, mo-, nie musi być drogi. Ma to być namiot, który nie będzie kosztował pięćset złotych, bo takie kupię w Polsce. Ma to być tani namiot z Chin, który przetestujemy, mam nadzieję, że w deszczu i w normalnych warunkach pogodowych. Taki namiot bym chciał kupić. Jeżeli macie gdzieś taki namiot, yy, widzieliście, dajcie znać w komentarzu, moi drodzy. A tymczasem czekamy, aż zagotuje się nam woda. Wrócę do Was za parę minutek. Minęło, moi drodzy, prawie jedenaście minut. Zobaczmy. O, proszę. Widać, że zaczyna się woda powolutku gotować. No mamy jej osiemset mililitrów, więc to się będzie troszkę dłużej gotowało. Jakby było połowa, to już na pewno by to było zagotowane. Ale jeszcze się gotuje. Czekamy. jedenaście minut osiem sekund.
Jak widzicie, alkohol dalej jest i dalej jeszcze nie ubyło. Moi drodzy, minęło ponad piętnaście minut. Tu już widać, że woda za chwilę się będzie gotować, ale myślę, że to jeszcze z pięć minutek na pewno. Alkoholu jeszcze nie brakło, więc zaraz też będziemy mieli przynajmniej jakiś miarodajny test, ile te sto mililitrów tego alkoholu powyżej dziewięćdziesięciu pięciu procent zawartości wytrzyma. Czy ugotujemy taki kubek osiemset mililitrów wody. A wracając jeszcze do tego kubeczka plastikowego, gumowego, składanego, o dziwo, on w ogóle nie śmierdzi. Nic a nic nie śmierdzi, jak te niektóre chińskie rzeczy, które się, ten plastik tak śmierdzi, że masakra. A to nie śmierdzi. Herbatka już w środku, a my czekamy, aż się ugotuje woda. I gasimy. Proszę bardzo, zgaszone. Jak widać, jeszcze zostało. Więc myślę, że śmiało pół godziny się będzie to paliło na tych stu mililitrach tego alkoholu. Trzeba uważać, bo to jest gorące. Musimy to poczekać, aż to wystygnie. Tutaj się nam herbatka zaparzy. Tu nam jeszcze wody zostało i zostało. Co do tych garnuszków. Widać, że są osmolone, więc standardowo. Te gumowe tutaj nakładki prędzej czy później i tak pójdą na pewno stąd gdzieś, bo to się prędzej czy później albo przypali, albo coś. O, herbatka się robi. Ciekawe, gorące. Gorący kubek. Tak to, moi drodzy, wygląda. Na karimacie siedzę dalej. W tyłek ciepło, więc okej. Dobra, niech troszkę herbatka wystygnie i widzimy się za chwilę. No i moi drodzy, jesteśmy na podsumowaniu. Jak widzieliście, wszystko zdało fajny egzamin. Wszystko się mi przyda. Wszystko jest fajne. Kubkowi się też, kubek oczywiście gorący, bo herbatka gorąca. Smakuje, smakuje. Jakbyście chcieli, żeby ta herbatka w chłodniejsze dni była cieplejsza, to można wieczko przykryć i na pewno tak szybko nie ochłodnie. Jedyny minus to to się strasznie osmoliło, ale to może przez ten alkohol, więc będę musiał jakiś inny kupić. Po prostu wziąłem tak, jak miałem w domu i takie nalałem.
Co, moi drodzy, co wam tu jeszcze mogę więcej powiedzieć? Napijemy się herbatki. Dobra, smakuje, nic nie śmierdzi. Elegancko, kubeczek fajny. Mało miejsca zajmuje. Moi drodzy, jak się wam podobało, to zostawcie łapkę w górę. Dajcie suby, bo do końca wakacji chcę nazbierać pięćset subskrypcji. Jeżeli chcecie więcej takich testów, to również dajcie znać w komentarzach. To na pewno jeszcze takie testy zrobimy. Yy, tak jak mówiłem, szukam jakiegoś namiotu z Aliexpress, niedrogiego, żeby go przetestować. I jakiegoś materaca. Mam parę na oku, ale może mi coś polecicie fajnego, niedrogiego z materacy do namiotu. Jedno, dwuosobowe maksymalnie, żeby dużo miejsca nie zajmował. I to tyle. Ja sobie, moi drodzy, dopiję herbatkę i będę uciekał do domku. Więc y, test uważam, test uważam za zdany. Super. My się widzimy w następnych filmach. Do usłyszenia. Cześć Wam.